Hello, z tej strony Frost, a to jest audiolog i przepraszam, z góry muszę przeprosić za tego clickbaita, ale nikt by tego nie obejrzał, gdybym po prostu wpisał audiolog.
Prawie umarłem!
No więc, tak. Jest, jak może zauważyliście, jest to jeden z... No, w zasadzie jeden film po długim dosyć okresie przerwy. No i w tym audiologu chciałbym to tłumaczyć. No więc tak, dlaczego mnie nie było? Jak może wiecie albo nie, chodzę do gimnazjum, więc no... A też kończył się semestr, tak? Były święta, znaczy będą dopiero, kiedy to nagrywam. No ale w każdym razie, o co mi chodzi? Nie nagrywałem, no był mały zapierdziel w gimnazjum, to trzeba przyznać. Zresztą każdy, kto chodzi do szkoły, nie wiem, do gimnazjum, tak ma, że dopiero pod koniec roku się biega po, no tak naprawdę po poprawkach. No więc, no stało się też taka sytuacja, której na razie nie chciałbym wyciągać na internet. No i nie wiem, nie będzie to raczej pewnie długi film, no ale wiecie, zawsze lepiej nagrać taki wytłumaczeniowy film właśnie. Co do filmów.
Ej, Frost, kiedy będą się pojawiać frostowe odcinki?
Będą pojawiać się już tak naprawdę co tydzień. Zaczynając od niedzieli. Od tej niedzieli to będzie dokładnie, już wam mówię, 25 grudnia oczywiście. No. Czy kością... Tfu, bo ja... Boże, co ja mówię? Czy coś jeszcze chciałem powiedzieć? Aha, no tak. Zapomniałbym. Od przyszłego tygodnia będą pojawiać się odcinki inaczej. Zresztą jeszcze zrobię o tym osobny film. A będzie to spowodowane tym, że nowa seria. I jestem ciekaw, czy ktoś z was zgadnie, jaka to seria. Mogę dać... Nie no, dobra, nie. Napiszcie w komentarzu, jaka myślicie, że to będzie seria. Jeżeli ktoś trafi, to... Nie wiem. Powiem jego imię na odcinku. Świetna nagroda, Frost. Bardzo, bardzo świetna. Bardzo świetna. Bardzo świetna. No, więc żegnam się z wami. Aha, i jeszcze raz muszę przeprosić za tego clickbaita. <sighs> Dobra. Żegnam się z wami. Cześć.